Siemanko, z tej strony Kwadratowy, witam Was na kolejnej eksploracji. A dzisiaj przed nami zabytkowy młyn w centrum miasta. Zobaczymy, czy uda nam się gdzieś wejść, bo generalnie niby jest teren prywatny, monitoring, ale jakoś tutaj nie widzę nic, jest brama otwarta, więc praktycznie może mieć tutaj wstęp praktycznie każdy. Z tego, co mi się udało dowiedzieć, młyn spłonął około 6 lat temu. Upłonął dwukrotnie, nie wiadomo z jakich przyczyn, bo nie ujęto sprawców podpalenia. Wiem, że był podpalony dwa razy. Jest wpisany na listę zabytków, ale jak widać właściciel niewiele z tym obiektem w sumie robi, więc zobaczymy, czy uda nam się wejść do środka. Obiekt ogólnie jest w dramatycznym stanie technicznym, aż dziw, że się jeszcze nie zawalił w sumie. No ale spróbujemy sobie tam wejść. Oczywiście na własne ryzyko, więc nie zachęcam do naśladowania.
Tak jak widzicie, zbyt wiele nie zostało. Mamy tutaj dziurę, śmieci oczywiście, bo ktoś musiał sobie już tutaj zrobić śmietnik w zabytku. Tutaj był dach generalnie, ale już go w zasadzie nie ma, bo tak jak mówiłem, budynek był podpalony i to dwukrotnie, więc jest tutaj no opłakany w sumie, opłakany stan. Ale jak widać, architektura jest tutaj przepiękna. Więcej informacji napiszę w opisie filmu, bo to w zasadzie taki spontaniczny wypad, więc się nie przygotowałem do niego. Jak widzicie, jest tutaj miejscówka również. Na schody może nie będę wychodził, bo raczej im nie ufam. Jest tutaj pełno szkieł, więc wolę nie ryzykować tutaj zdrowiem i życiem. Jak widzicie, takie perełki można znaleźć w centrum miasta. Tu już oczywiście zostało przejście zamurowane. Co tam było, to w sumie nie wiem. Tak jak widzicie, graffiti i te sprawy. No nic, spróbujemy przejść dalej, jeżeli nam się uda. Oczywiście jesteśmy obserwowani z każdej strony, bo tak jak mówiłem, obiekt znajduje się w centrum miasta. Więc gdzie nam się uda dojść, to w sumie nie wiem. Więc zobaczymy. No jak widzicie, tutaj jest druga część budynku, przez które żeśmy zaglądali. Ale jak widzicie, jest tutaj również żółta tablica, jest zasłonięte, więc my myślę, że nie będziemy tutaj łamać przepisów żadnych, bo urbex nie polega na tym. Więc gdzie będę mógł, to zajrzę, ale nie będziemy łamać prawa. Ogólnie widać, że coś się tutaj dzieje, bo jest sprzęt budowlany w sumie. Ale jak widzicie, w opłakanym stanie to jest. Ale pięknie.
No, widzicie, znaleźliśmy tutaj wejście. Oczywiście również po pożarze. Halo, dzień dobry. Lepiej stąd wyjść. Znajdziemy inne wejście, bo to jakoś nie bardzo przyjemnie. Obejdziemy sobie jeszcze ten budynek z drugiej strony. Jakoś mało tam ciekawie. Ogólnie jak widzicie, teren jest ogromny z każdej strony, więc jest pięknie. Tutaj mamy fragmenty właśnie dachu, który jest zawalony i grozi zawaleniem. Więc nie wygląda to zbyt za ciekawie. Nie będziemy przechodzić tędy, bo nie chcę, żeby mi coś spadło na głowę. Więc pójdziemy z drugiej strony. Widzicie, centrum miasta. Takie rzeczy.
To jest ta właśnie część, przez którą żeśmy patrzyli, gdzie sobie odpuściłem przejście pod tym dachem, bo to nie wygląda zbyt zachęcająco. Mamy kawałek jakiegoś filaru. Tak jak mówiłem, miejsce jest bardzo zdewastowane i po dwóch pożarach, więc dostać w głowę nie jest problem. Tu widzę, że jest chyba coś podremontowane albo nie było w takim strasznym stanie. I tutaj jest to główne miejsce, które zostało zostawione, żeby nie robić wejścia. Ale jak widzicie, wygląda to w ten sposób. Komentarz chyba jest tutaj zbędny. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za wspólną eksplorację. Niestety nie ma co więcej pokazywać, bo dalsze wejście na wyższe kondygnacje zagraża bezpieczeństwu, życiu i zdrowiu. A tak jak mówiłem, robicie to na własną odpowiedzialność, ale oczywiście nie namawiam tego, ale obiekt, jak widzicie, jest przepiękny. Szkoda, że niszczeje, niestety, bo jeszcze 6 lat temu był w dużo lepszym stanie, były piętra, było tego więcej ogólnie, no ale pożar zrobił swoje. Pytanie, czy przypadkowy, czy ktoś pomógł. Bardzo serdecznie dziękuję za wspólną wyprawę i widzimy się na następnej eksploracji. Pozdrawiam, siema.